Zapraszamy na kolejny odcinek Zajadamy, oceniamy.
I bierzemy się za lokal Pinokio. Nie będziemy kłamali, tylko prawdę mówili o tej pizzy. Także zadzwonimy. Okej, dzwonimy do pizzerii Pinokio pod numer telefonu 87 731 9842. Taki to numer. Dzwonimy. Zamawiamy pizzę ser, szynka, pieczarki. Jak zwykle, niezwykle u nas.
Słucham, słucham.
Witam uprzejmie, chciałbym zamówić pizzę.
Tak, słucham.
Proszę pana, coś takiego ser, szynka, pieczarki. Nie wiem, który to numer.
Proszę o to piątka.
Proszę, to dobrze. Jaki rozmiar pizzy tam u państwa jest?
30, 30, 40, 50, 60.
30 wystarczy.
Tylko że z tym, że jak pan zamówił 30, to koszt kosztuje 14,90. Jeżeli nie przekracza 20, wtedy trzeba dać za dowód 4 zł.
Rozumiem. A sosy w jakiej cenie są?
Sos 1 jest bezpłatny.
Jeden jest bezpłatny, drugi... Aha, 2,50.
2,50.
Dobrze, to da mi pan, jako ten bezpłatny, to bym poprosił czosnkowy.
Będzie ta 30, tak?
Tak, tak.
Tak?
Drugi jakiś najostrzejszy, nie wiem jaki pan mają najostrzejszy.
Sambala.
Proszę bardzo. I trzeci wtedy, żeby tak do 20 dojechać, to jaki tam pan by polecił?
No może pan weźmie łagodny sobie. Czyli dobra, już będzie wtedy przekraczać na pewno.
Mhm. Ile to tam wyjdzie mniej więcej? Jest pan w stanie policzyć?
Z tego co się orientuję, to 21,60 ze wszystkim.
21,60, dobrze. Jeszcze bym...
Gdzie to będzie?
Serdeczna prośba jeszcze jest taka, żeby była ulotka, jak jest możliwość.
A my zawsze doczepiamy. Dobra, dziękuję. Około 40 minut.
Dziękuję bardzo. Dobrze, dziękuję, pozdrawiam. Konkretnie, około 40 minut pan coś jadł. <laughs> Tak słychać było. Słychać było. No, spoko.
Okej, Pekuś jedzie z pizzą, kolejną dla was.
Zwei Stück Pizza. Ein, ich mag Pizza.
Pizza z lokalu Pinokio Suwałkach dotarła do nas po 25 minutach od złożenia zamówienia. Otrzymaliśmy paragonik. I mamy tak, pizza 30 cm, 14,90, opakowanie 1 złotówka, sos dwa razy za 2,50. Dwa razy za 2,50, 2,50 za jeden sos.
Zaraz je rozpakuję, zobaczymy, czy ilościowo warto. Mamy oczywiście też ulotkę, Pinokio narysowany. Ulotka prezentuje się w sposób bardzo kolorowy, bogaty i wydaje mi się, że troszkę przesadzony, ponieważ jest tutaj dosłownie natłok kolorów, informacji, obrazków i wszystkiego, co się po prostu da. Brak tutaj prostoty. Ale co mamy w kartonie, który zresztą jest firmowy, elegancki i w kolorze czerwonym, trochę komunistycznym. Na ulicy Kowalskiego 17. Kochani Państwo, pizza zapachem przypomina nasz pierwszy odcinek z Suwałk da Grasso. Super! Ogólnie tutaj jest spoko, prezentuje się dosyć elegancko. Pieczarki, co prawda w takiej dosyć małej ilości niestety. Szyneczka wydaje się być lepszej jakości. Sera sporo. Oczywiście podkład pomidorowy tutaj jest rozlany na spodzie jakby powiedzmy tych wszystkich składników. Pizza jest mięciutka na końcach. Pizza jest naprawdę mięciutka. Przypieczona odpowiednio. Patrząc ilościowo, 2,50 za jeden sos, warto. Jak to wszystko wygląda z rozmiarówki? Jaka jest średnica pizzy? Póki co średnica się zgadza. Jest 30 cm ponad, więc na plus. Natomiast z tej strony również wszystko się zgadza, jest praktycznie tak samo.
Fajna, miękka pizza. Bardzo ładnie pachnie. Przypieczona jest dobrze. Nie opada. Pizza Pinokio. W Słupsku też jest Pinokio. Dość dobra. A ta? Podkład pomidorowy tutaj dominuje. Ma dominujący styl. O Jezus, o Jezus, o Jezus.
Buzię widzę! Twarz widzę!
Gęstość taka śmietanowa. I zapach iście śmietanowy. Koszmar. Sosy w Suwałkach to jest jeden wielki koszmar. Byliśmy w różnych miejscowościach, ale tak niedobrych sosów to chyba nie było. Ten jest do bani. Odstawiam go. Ten sos wygląda na kopię tego, tylko że pikantną, ale czemu dali taki też? Gównem to pachnie, serio, k***a. Naprawdę. Pridak, potwierdzasz? Ty chłopie, co to jest? No, konsystencja to sama, tylko coś tu jest dosypane. Pizza nie jest zła, ale sosy, sos pikantny. Uratuj honor tej pizzerii, jeśli chodzi o sosy. O, poszło ketchupem i pepperoni. Curry trochę jakby też czuć. Suszone oregano czy bazylia. Rzadki sos.
Ratuje honor tej pizzerii. Gdybym miał śmietnik i mógł to zrobić teraz, z chęcią, ogromną chęcią, wyrzuciłbym je do kosza. Z ogromną chęcią wyjechałbym to. Szczególnie to śmierdzące tym gównem, no. To jest lipa, to jest lipa, na bidę ujdzie. Kolejna pizzeria, która nie wie, co to jest k***a sos. Pizza jako tako jest na przeciętnym poziomie, ale te sosy coś spierają tę pizzę na samo dno ciągną. To jest taka kotwica, to jest taka kula, ciężka kula. To są dwie ciężkie kule, które ciągną ocenę tej pizzy w dół.
Bardzo zszokowała mnie wręcz recenzja poprzednika. I zobaczymy, co rzeczywiście tutaj jest. Zobaczymy, co w tej pizzy piszczy. Moi drodzy, pizza generalnie jest cienka, nie opada. Może dlatego, że ona już jest troszeczkę chłodniejsza. Sera dosyć widoczny tutaj jest oczywiście oraz podkładu. Ciasto jest mięciutkie, przypieczone w porządku. Pinokio, lecimy. Ciasto jest bardzo miękkie w tej pizzy. Generalnie niektórym to może pasować, niektórym niekoniecznie. Ja tutaj bardziej tak staję po środku. Natomiast co tutaj przede wszystkim czuć? Podkład pomidorowy, tworzący kombo z tą szyneczką. Reszty składników w ogóle nie czuć, czyli sera i tych pieczarek. Mamy trzy sosy, które generalnie są ciekawostką, moi drodzy. Ach, tutaj natomiast czuć, moi drodzy, nie sos jakiś tam czosnkowy czy coś takiego, tylko bardziej, ja bym to określił sosem śmietanowym. Chociaż właśnie, co to jest? Troszkę przypominają mi się sosy z lokalu Fantazja, które były beznadziejne. I z tą pizzą nie tworzy dosyć dobrej kompozycji, jest naprawdę kiepski. Szkoda. Ale teraz ciekawostką jest ten drugi sos, który Pekusiowi pachniał. I również mi za kamerą. To będzie dziwne pytanie do Was, ale jeżeli jakiegoś razu musieliście wąchać, czuć zapachy zwierzęcych odchodów, ten sos jest idealnym kandydatem do tego, by móc poczuć sobie takie zapachy znowu. Pięknie. Po prostu k***a pięknie.
Piękny jesteś, piękny.
Smak to jest w ogóle taki nieokreślony, nie potrafię nawet określić, sprecyzować, co to jest. Bardziej coś śmietanowego, coś, co przypomina śmietanę albo jogurt, albo coś takiego. Generalnie kosmos i jakieś nieporozumienie. Odradzam kompletnie ten sos, w sumie tak samo jak i ten. Bez sens. Sos ostry. No tutaj czuć coś mocniejszego, coś, co będzie chyba kwaśne. I mam nadzieję, że dość pikantne lub ostre.
Ten sos spełnia swoją rolę. Jest dosyć. Jest lekko kwaśny, ale ostry. Nie jest zbyt mocny. Ostrość jakoś tam jako tako się trzyma, szybko narasta, spełnia swoją rolę ten sosik. Natomiast te dwa to jest <clears throat> jakieś nieporozumienie i wydaje mi się, że coś się popsuło z jakimiś sosami tam w tym lokalu, także tyle. Generalnie Suwałki mają w sobie to, że te wszelkie sosy tak zwane czosnkowe to są po prostu sosy, które powinny nazywać się sosy śmietanowe.
Jeden mieliśmy łagodny, taki biały, drugi taki jak Tysiąca Wysp wyglądał. I on... <clears throat>
Niestety
Defekacja.
zapach właśnie takich odchodów zwierząt raczej nam nie pasuje, wiecie.
Ta pizza z Pinokia jest jedna z tańszych, która do nas dotarła. No i oczywiście dotarła też uloteczka.
Uloteczka.
Pizza dotarła po 25 minutach.
Mhm. Taka uwaga co do ulotki, kochani Państwo. Według mnie jest tutaj troszeczkę zbyt duży natłok informacji, kolorów i po prostu grafiki.
Co za dużo, to niezdrowo.
Tak jest, co za dużo to niezdrowo. Natomiast tak to wszystko wyglądało. Strona jest, Facebook jest i teraz wystawiając ocenę, tak się zastanawiamy, co dać.
No, żeśmy ustalili 4 na 10.
4 na 10 to dla Pinokio.
Za te <clears throat> sosy. Żegnamy się, zapraszam na www.zajadamyoceniamy.pl. No i sprawdźcie nas.
Co tydzień w niedzielę o 15:00 nowy odcinek.
15:00. Yeah!
Do zobaczenia.